Hej, hej, witam was kochani bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Pavlo trzynaście, a to jest, no właśnie. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym Games Infoboxie. No cóż, jak na pierwszy odcinek będę miał dość średnio zadowalające informacje, iż gdyż, bo ponieważ, a zaliż... Nieważne. <laughs> Niestety nie będę mógł utworzyć na razie nowych serii, z tego względu, iż było na moim komputerku formatowanie małe, no i <sighs> nic nie poradzę, ale wszystko, wszystko dosłownie, nawet te odcinki, które miałem wrzucić z Ghost Recona, z War Thundera i ze Snipera Ghost Warrior, wszystko mi się usunęło, nawet system. Już system postawiony, <laughs> Audacity y, gotowe do nagrywania, program do nagrywania niebawem się pojawi, Ghost Recon zaktualizowany. Co wam mogę powiedzieć? Serie takie jak Ghost Recon, War Thunder, Sniper Ghost Warrior będę kontynuował już od przyszłego tygodnia, czyli już niedługo. Na, na te przyszłe, no to myślę, że dopiero y, od grudnia, a nawet połowy bym powiedział. Także mm, tyle w tym temacie. Słuchajcie, piszcie, czy chcecie coś takiego jak właśnie ten Games Infobox, który wymyśliłem, bo mówię, myślę sobie, że mm, to będzie dobre, bo będziecie na bieżąco po prostu. To będą takie króciutkie, jak gdyby moje monologi, bez let's playa, że tak powiem. Może jakiś ewentualnie krótki, jakiś skromniutki filmik w grze, ale tak to myślę, że specjalnie y, nic nie będziemy y, wymyślać. Cóż, <laughs> co wam mogę powiedzieć? <laughs> Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, hej!